Siema, siema chłopy. Witam w poniedziałek na tonażu dziennym. Normalnie w poniedziałek to zazwyczaj lecę do gymu, do miasta. No ale niestety jestem przeziębiony. Mam zatoki przeziębione, boli mnie deczko gardło. Także nie będę jeździł, roznosił bakterii. Bo jeszcze sam, nie dość, że jestem <clears throat> przeziębiony, to jeszcze sam mogę nałapać jakichś nowych. Dzisiaj, dzisiaj robimy plecy, martwy ciąg, deczko ciągu, potem jakieś dociągania sztangi. No i zobaczymy, co dalej. O. Trzeci trening ciągów mój. Od kurwa miesięcy. Oh. Nie będę się rzucał na jakieś nie wiadomo jakie ciężary, bo trening to trening ciągów to ja robię, kurde, przez ostatnie lata to może raz na dwa miesiące. To jest trzeci trening ciągów. sto pięćdziesiąt kilo w ostatniej serii zrobiłem sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt. Lekkie przepompowanie prostowników. I teraz bierzemy się za dociąganie, dociąganie sztangi.
Dociąganie sztangi leżąc. Te ćwiczenie można robić w opadzie tułowia, czyli w ten sposób. Kiedyś tak robiłem przez wiele, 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 wiele lat. Ale już tak nie robię, bo szkoda, szkoda lędźwi. Wystarczy, że przy ciągach robię plecy. Yy, yy, te yy, prostowniki. Lecimy z rozgrzewką. Teraz muszę węcka. Łydkę muszę zrobić serię łydki. Nie wiem, czy będzie widać, ale ja robię wspięcia. Wspięcia na palce. Akurat dzisiaj. Nie wiem, czy będzie widać, bo nie chcę się już tego telefonu przestawiać. O kurwa. Pompa jest. O. Dzisiaj plecki, plecki, łydka, podstawy podstaw, ciągi, dociąganie i taka święta trójca, powinien być jeszcze drążek. Ale wczoraj byłem na spacerze naokoło jeziora z siedem, siedem kilometrów I po drodze właśnie wstąpiłem sobie na taki drążek, co teraz jest taką rutyną w sumie na spacerze, jak idę w niedzielę. Tam, w tam akurat w niedzielę w tamten rejon. Mam tam kilka tras, ale w, tam, w niedzielę zazwyczaj idę w tamten rejon. I siedem serii drążka poszło w chwycie młotkowym, czyli tak, na takiej drabince. Także dzisiaj chyba odpuszczę yy, przyciąganie z góry, a zrobię sobie porządnie dociąganie sztangi i ewentualnie jeszcze sobie zrobię dociąganie yy, hantelek yy, w lekkim takim yy, ułożeniu skośnym. Dobra, to widzimy się za chwilę. Dobra, lecimy. <clears throat> sto czterdzieści kilo. sto czterdzieści kilo. I to będzie. W sumie nie wiem od jakiej serii roboczej zacząć. Jeżeli zacznę od stu, to będzie sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści. Wychodzi, że czwarta seria robocza będzie. A jak zacznę od stu dwudziestu, to będzie sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści. Trzecia seria robocza. No bo sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści kilogramów potężnej stali. Potężna stal. O. Dobra. O. Lecimy z tematem. O. Fa. Pa, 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 pa. Dobra, dokręcone są. Dokręciłem o, paski. Lecimy. O. sto czterdzieści kilo. O, sto czterdzieści. dwadzieścia pięć, dziesięć, dziesięć, piętnaście, pięć. I gryf dziesięć. Jeszcze do stu pięćdziesięciu. sto pięćdziesiąt nałożę jeszcze. Dzisiaj moc taka średnia, bo mówię, przeziębiony jestem. Zatoki trochę męczą gardło.
Łydeczkę nie widać. Ale wam pokażę, jak łydka pracuje. Nie będzie widać? Tak? Będzie. O! O! Dla tych, co myślą, że ja nóg nie robię. <laughs> sto pięćdziesiąt. Nie wiem, normalnie robię osiem ruchów, ale dzisiaj chyba sześć zrobię. Dopompuję jeszcze hantelkami. Cztery serie. Szybciutko. Albo nie no, wczoraj się podciągałem na drążku. To dzisiaj, dzisiaj nie będę drążka robił. Ściąganko.
Coś ty do mnie odrzekł? O. Tego kopniaczka zasadzić na dzień dobry to dobrze, nie? Coś ty do mnie odrzekł? I bum. Dobra, lecimy. O. Siedem razy. Mogę ósma, ale już mi się nie chciało. Już mi się nie chciało. Wystarczy. Wystarczy tego dobrego. I co, która to godzina, nie wiem. Ale kurde, znając życie, jest opóźnienie lekkie. Dobra. Trzy, cztery serie hantelkami. Cztery seryjki hantelkami. Takie na pompę.
Podpompować lekko. I to by na tyle było. Trzy ćwiczenia. Zapraszam wszystkich na skrzypas tube shop kropka p l po koszulki, bluzy, tanktopy, yy, spodenki, torby treningowe, kubki. Zapraszam serdecznie, też nagrywam życzenia urodzinowe, imieninowe, na wesela, imprezy okolicznościowe, żeby zjebać szefa, że nie uiszcza opłaty na czas, kolegę zagonić do treningów, koleżankę, Róż, różności. Nawet wyobraź sobie, że są życzenia, że składam komuś życzenia i na przykład robię ten mój taniec, to porządzanie sarniny, nie? Ktoś sobie życzy na przykład. <laughs> No także widzicie. Ludziom to się podoba. Pozdro.